Hej, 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 miałam nagrać bez dźwięku, ale coś do Was powiem. Słuchajcie, do owsianki ja sobie lubię y, czekoladkę dodawać, kruszę sobie zawczasu. Wiecie, siekam po prostu nożem w pojemniczek, potem nie muszę na bieżąco tego robić, dodaję dwie łyżeczki owsianki. E, mam tu jogurcik z Pilosa, nie wiem, bodajże to jest chyba Lidl. Także naturalny sobie go daję tutaj i tak sobie zjadam. Czasami lubię jeszcze sobie owoca dodać. Teraz sobie tak zjem. A, tak, tu suszarka na naczynia. Tutaj mam już mleko owsiane, słuchajcie, mi się skończyło. Co tu jest w tym środku? Tutaj mi się mleko owsiane skończyło. E, no i muszę sobie kupić jakieś, wiecie, chyba sojowe teraz. Te owsiane mi nie smakuje, słuchajcie, nie smakuje mi. Mm, więc, o, tutaj dziewczyny mają pestki z cytryny, miały sadzić, ale w taką porę już raczej sobie nie posadzą, a raczej nic nie urośnie. Moja kawa. O, proszę bardzo. Także nie wiem, jak smakuje mleko sojowe, ale owsiane to takie nie bardzo, no ale musiałam już skończyć, już dwa tygodnie go męczę. Męczyłam, słuchajcie, więc y, pora go skończyć. Wyrzuciłam opakowanie i trzeba kupić coś nowego. Jutro będę jechała y, po zakupy do Olsztyna, więc no więc trzeba się zaopatrzyć za nowe, o nowe mleko. O, proszę bardzo. Moje śniadanko na dzisiaj na razie wygląda tak. Jak zwykle ochlapałam, to nic, a dalej na drugie śniadanie myślę jajko sobie zjeść z pomidorem. Bardzo lubię, słuchajcie. Także ja się zabieram, kochani, za śniadanie, bo głodna jestem już, i za picie kawy.
A ja wyglądam tak i znowu w kuchni, słuchajcie, no jak żeby nie było inaczej, musicie się przyzwyczaić, kochani, że prawie wszystkie vlogi będą się zaczynały w kuchni, bo właśnie usiadłam do śniadania. Słuchajcie, nie wyspałam się dzisiaj, nie wiem co było, ale nie mogłam zasnąć. Kręciłam się w ogóle z boku na bok, dawno tak nie było, nie miałam czegoś takiego dawno. Ojejku, mówię wam, strasznie, tragedia. Dzisiaj ledwo wstałam i dzisiaj ledwo wstałam. Wyglądam jak wyglądam, jak pół tyłka za krzaka, że tak powiem, za przeproszeniem. Ale mam, słuchajcie, dla Was y, polecajki super, bo y, no wiecie, nie jechałam w tygodniu nigdzie. Y, dopiero jutro będę, tak jak już wspomniałam, jechać do Olsztyna, no ale to muszę do Pepco zajść, y, kupić piżamy dla dziewczyn na długi rękaw, bo już wyrosły. Ym, Mają z polaru takie ciepłe, no ale na razie o, wydaje mi się, że jest trochę za wcześnie na te z polarku, żeby się, wiecie, nie przegrzewały. Mrozu nie ma, więc takie z polarku piżamy nakładam im bardziej, jak jest już takie zimno, e, bardzo zimno. No na razie muszę z bawełny coś kupić takiego, wiecie, przejściowego, e, bo ja tutaj patrzę, mam y, karteczkę. Jedna karteczka, druga, druga to jest, są zakupy do jedzenia, a ta druga to jest Pepco. No i muszę właśnie jeszcze kupić jakieś rajstopy grube, bo dziewczyny mają fajne, no, spódniczki, takie jeansowe, już się oplułam. Spódniczki jeansowe jeszcze mają, takie z dzianiny spódniczki. No więc szkoda, żeby to też leżało w szafie i zaraz wyrosną i tyle. A tak to chociaż jeszcze przechodzą do przedszkola, fajnie będą wyglądać, więc chcę kupić jeszcze jakieś grube rajstopy fajne dla nich. No i co? No co tutaj jeszcze mam? No i jakieś spodnie takie też grubsze już, bo no już jest chłodno, strasznie chłodno, więc trzeba coś kupić takiego e, cieplejszego, tak w ogóle. Także muszę, yy, yy, także muszę ogarnąć. Jestem niewyspana, plącze mi się język, chce mi się spać. Teoretycznie mogłabym iść, pójść się położyć, ale chciałam Wam troszeczkę, chociaż trochę nagrać, yy, zacząć tego vloga, pokazać Wam, co ja wczoraj, nie wczoraj, wczoraj kupiłam z Rossmana. Tak jak już wspomniałam, w tym tygodniu nigdzie nie byłam, ale kupiłam online w Rossmanie zamówienie, bo dwie pasty do zębów dziewczynom się skończyły. To znaczy jednej się skończyła pasta do zębów, no to pomyślałam, że drugiej też już dokupię na zapas, bo widziałam, że tamtej też już się kończy, więc kupiłam dwie pasty do zębów. Oczywiście sobie nie kupiłam, mi się to już w ogóle też prawie kończy, a nie kupiłam sobie, nie wiem dlaczego. Kupiłam szczotkę do włosów. Taka jest, powiem Wam, polecam, ja Wam potem zaraz wszystko pokażę. No jest po prostu ekstra. Tamtą wyrzuciłam, no i właśnie szkoda, że tamtą wyrzuciłam, bo bym Wam pokazała, ale tamta była też z Rossmana, taka kwadratowa, z taką poduszką, wiecie, zwykła. No i wiecie, no te zwykłe szczotki ciągną włosy, szarpią, a moje dziewczyny są delikatne i więc jak trochę szarpnę, no to zaraz oła, oła i oła. Kupiłam taką super szczotkę, taką ekstra, że dziewczyny chcą, żebym cały czas czesała nią im włosy. Nieraz wczoraj też chodziły i ściągały kucyk i mamo, poczesz mnie, bo tak przyjemnie. I ja sama lubię, słuchajcie, tą szczotką się czesać. No jest po prostu super. Ona kosztuje ogólnie dwadzieścia cztery czy tam dwadzieścia trzy złote, ale ja kupiłam ją w promocji za osiemnaście. Nie wiem, czy jeszcze są, zobaczcie sobie, potem Wam pokażę. Tylko oczywiście papierek też wyrzuciłam, bo ja wczoraj nie pomyślałam, że mogę Wam pokazać wszystko, zrobić taki haul zakupowy z Rossmana i od razu wszystko rozpakowałam, wyrzuciłam i Krem do twarzy sobie kupiłam. E, I co? I piankę do mycia twarzy sobie kupiłam, bo też już miałam ty, tyci, tyci, także też sobie musiałam kupić. E, dobra, wiecie co, to może tak, ja sobie zjem e, i zaraz e, się do Was odezwę. Pogadamy sobie, powiem Wam, jak mi wczoraj minął dzień, co wczoraj robiliśmy z dziewczynami. No dzisiaj taki trochę nudny ten vlog może być, no chyba że go złożę z dwóch dni. Okropnie dzisiaj, powiem Wam. Mam taki kucyk z tyłu, kok, ale no w ogóle jakoś tak niewyspana jestem. Dobra, nie będę tutaj Was zanudzać. Ja jem owsiankę, bo jestem głodna, napiję się kawy. I zaraz Wam pokażę moje zakupy i polecajkę, szczególnie tą szczotkę, naprawdę. Już jestem. Dobra. U mnie to w większości żarówki wiszą, ale to nic. No, u dziewczyn w pokoju jestem. Tu pies ma poduchę, słuchajcie, musiałam mu poduchę przynieść drugą. To znaczy ma swoją jedną na dole, a jeszcze drugą tutaj mu taką rzuciłam, bo tutaj lubi spać. No, także może tak sobie leżeć, więc e, niech sobie leży, no bo przedtem chodził taki niewyspany, widać było, że za twardo miał na tej ziemi, więc mu rzuciłam poduchę, już się zlitowałam. Patrzcie, gdzie on wchodzi, nie? Zaraz wam pokażę. Patrzcie na to. To jest obserwator. On tak lubi i na tej skrzyni siedzi dupką tu, żeby on był chociaż, wiecie, tam z dziesięć kilo, nie? A on waży dwadzieścia osiem kilo. Więc jeszcze, no dobrze, że ta skrzynia nie pękła. I on sobie tutaj y, obserwuje. Obserwuje sobie tam tych robotników, tych panów, co, co robią drogę, co się dzieje, kto chodzi, kto pojechał do pracy, kto został w domu. On wszystko wie. No. Jaki kot chodzi tutaj, czy chodzi, czy nie chodzi. Tutaj, o jajku, widać jeszcze mój tutaj ten... O, tak, że jakbyście byli, to byłoby super. Czekajcie, jeszcze zrobię jakieś poprawki tutaj. Dajcie mi chwilę i już do Was mówię. O, no ale to trochę krzywo. No dobra, musicie mi wybaczyć, ale no statywu nie mam, tego mojego kijka. No dobra. Więc tak, pokażę Wam, co kupiłam. Co zamówiłam. Bardzo dobrze, powiem Wam, duży, fajnie, wygodnie jest naprawdę dla tych osób właśnie, którzy nie mogą jechać, nie wiem, czy do Rossmanna, czy cokolwiek, to sobie zamówiłam sobie w paczkomacie, odebrałam i elegancko było. Taka szczotka, słuchajcie, taka szczotka i ona jest bardzo dobra. Patrzcie, to jest z tej firmy rossmannowskiej Beauty. Oni mają to swoją, wiecie, tą, no Beauty.
Ten kształt, ten kształt, słuchajcie, kupcie sobie ten kształt. Jeżeli macie wy albo problem wasze córki z rozczesywaniem włosków, ona jest super. Ona jest bardzo, bardzo dobra. I zaraz jeszcze Wam coś powiem o tych szczotkach. Ona ma taki kształt, taki troszeczkę taki ale zauważcie, że to ma równe. Te ząbki ma równe, słuchajcie. Zauważy, zauważcie to, że ma równe. I teraz taka szczotka z takimi ząbkami równymi nie niszczy włosów, słuchajcie. Bo te Tangle Teezer, Tangle Teezer, wiecie, te, te, no te szczotki albo te podróbki, no co mają, one też niby tam nie szarpią włosów, wszystko fajnie, ale one mają nierówne ząbki. I podobno te właśnie szczotki z tymi nierównymi ząbkami, słuchajcie, niszczą włosy. Bo tak jak ta szczotka ma równe ząbki, słuchajcie, ona wchodzi, no, no cała, nie? Patrzcie, cała we włosy. A te małe, co mają nierówne ząbki, to yy, na powierzchni włosa, jak to było, czekajcie, w internecie yy, o tym yy, słuchałam, yy, że na powie- no wiecie, że te, te krótkie włoski to też yy, po włosie jakoś tak, że nie mogę się dzisiaj wysłowić. Ym, no, że na wierzchu włosa niszczy, że to po włosie jeździ, zamiast właśnie y, tak o włosy rozczesywać, tak jak ta szczotka, to one, wiecie, y, jeszcze no niszczą włosy, po, no niszczą, no są niedobre po prostu, podobno niszczą włosy. To, że spoko rozczesują się, nie plączą, to, to znaczy, że, ale to nie znaczy, że nie niszczą włosów, bo podobno niszczą włosy właśnie. I słuchajcie, ona jest przyjemna, mięciutka, ja z nią bardzo lubię się czesać. Moje dziewczyny biorą i nawet dzisiaj rano się czesały normalnie same nią. Mnie proszą, żebym ja je czesała, ja sama się lubię nią miziać. Delikatne, te, te, to są takie, ym, no te tutaj do włosów ym, ząbki są elastyczne. No po prostu sama przyjemność, słuchajcie. I dlatego, że ona ma taki szeroki, szeroki rozstaw, wiecie, tych zębów, to bardzo fajnie wszystko rozczesuje. Włosy nie bolą, nie szarpie. Po prostu sama przyjemność się nią czesać, kochani. Nie wiem, czy bym sobie takiej jeszcze drugiej nie kupiła na zapas. Jest po prostu cudowna. I zobaczcie, co najważniejsze, można łatwo ją wyczyścić, umyć ją bardzo łatwo jest. A tamta szczotka z tą taka zwykła, z, z tymi poduszkami, no to wiecie, jak się myje, nie? Tragedia. A tą można ładnie wyczyścić.
No po prostu to jest, powiem Wam, że no taka polecajka, takie moje odkrycie, że no jestem sama w szoku. Dlatego specjalnie dla dziewczyn jeszcze szukałam czegoś takiego, że mówię, kurczę, zawsze one tam narzekają, że boli, bolą włosy, głowa i tak dalej. Jak tam nawet delikatnie pociągnę, no to teraz mają taką szczotkę, że no są same zadowolone z tej szczotki, no. Są ekstra. Jest ekstra. E, I Wam jeszcze pokażę, o, y, mam telefon, zaraz będę musiała odebrać. Kupiłam sobie, dobra, nie sobie, najpierw tak, dziewczynom pasty, to dla starszej córki, a to dla młodszej, też Elmexa, bardzo lubię te pasty. To to dla moich dziewczyn. E, to kupiłam sobie piankę do mycia twarzy. To jest pianka, słuchajcie, łagodna, oczyszczająca, technologia miceralna, nawilża. Zawiera aloes, ekstrakt z ogórków, receptura bez mikroplastiku do wszystkich rodzajów skóry. Produkt odpowiedni dla wegan. No, butelkę wyprodukowano, bla bla bla. Łagodna pianka oczyszczająca z aloesem i ekstraktem z ogórków. Się położył. E, dokładnie oczyszcza i pielęgnuje skórę, jednocześnie jej nie wysuszając. I to prawda, nie wysusza. Dzięki technologii miceralnej warstwa makijażu i cząsteczki brudu są skutecznie izolowane i delikatnie usuwane ze skóry. Pianka reguluje poziom nawilżenia i utrzymuje naturalną równowa- równowagę hydrolipidową Twojej skóry. E, codziennie rano i wieczorem nanieś piankę w ilości odpowiadającej ilości wielkości orzecha włoskiego. No, potwierdzam dermatologicznie. To jest moje opakowanie chyba z piątej, ja już ją też w Niemczech używałam i tutaj sobie kupiłam. Chciałam coś innego kupić, wypróbować, wiecie, ale specjalnie kupiłam to, co już miałam sprawdzone, bo zmieniłam krem do buzi. Dlatego kupiłam sobie taki z Bielendy. Tak, to jest pięćdziesiąt plus, ale zaraz Wam powiem. Kupiłam też sobie, oglądałam YouTube'a i tak dalej. Na początku chciałam kupić sobie krem z Orientany, ale on kosztował czterdzieści pięć złotych. A wiem, że była promocja na niego kiedyś i on kosztował dwadzieścia pięć złotych. Coś takiego, tak? Czy trzydzieści pięć? Ojejku, kichnę. No nieważne. Do trzech dych to jeszcze bym sobie kupiła taki lepszy, bo chciałam lepsiejszy kupić. I tamten krem z Orientany był z kurkumą yy, i z, i z czymś tam. Chodziło o to, że wiecie, że na przykład um, o tu, jak mam te um, stany pozapalne, przebarwienia pozapalne, tak to chyba to się mówi, e, czyli te czerwone plamki albo jakaś krostka mi wyskoczy, to to podobno ten krem fajnie, pięknie goi, e, wiecie, niweluje te wszystkie zaczerwienienia, łagodzi e, i trochę rozjaśnia cerę. Więc chciałam zainwestować w lepszy krem i sobie taki kupić, ale muszę poczekać na promocję. E, nie chce mi się na razie wydawać czterdziestu pięciu złotych za krem.
I za ten zapłaciłam dwadzieścia pięć złotych i to jest krem z ceramidami. I też mi się taki przyda, bo ostatnio mam trochę taką suchą cerę. Ceramidy też budują, odbudowywują naskórek, nawilżają pięknie, skóra ma być elastyczna, ujednolicona, promienna i tak dalej. Mi się to przyda. Zobaczcie, jak ja dzisiaj wyglądam. No, od tego aż mi się, patrzcie. Widzicie, jak ja dzisiaj wyglądam? No to, to też z niewyspania to jest jedno, ale no też na jesień to też tak człowiek chyba taki już chodzi, e, jak kapeć trochę. Ale ten vlog będzie chyba długi, albo to może będzie już jeden tylko vlog, już nie będę z dwóch dni go montować, zobaczymy. Taki trochę pogadankowy, mini haul z Rossmana, może tak go nazwę. No, żeby Was nie zanudzać, bo jak będę z dwóch dni go ym, montowała, no to pewnie z pół godziny wyjdzie, a ja nie wiem, czy lubicie takie filmy w moim wykonaniu półgodzinne. Nie wiem, nikt nie pisze w komentarzach, nie, nie mam pojęcia na razie, czy lubicie. E, no ale dobra, jedziemy dalej. To jest krem na dzień i na noc i słuchajcie, to też z polecenia właśnie youtuberki jednej. I to są złote ceramidy krem przeciwzmarszczkowy pięćdziesiąt plus. I tego się, kochani, nie bójcie, pięćdziesiąt plus, bo cera nie weźmie, pod-, podobno jest tak, że cera nie weźmie więcej niż potrzebuje. E, taki krem Wam na pewno no, nie powinien zaszkodzić. E, a jeszcze właśnie, e, tym bardziej może Wam pomóc jakieś to wszystko, wiecie, ubytki i to, co tam potrzebujecie, a krem posiada, to Wam, e, może ponaprawiać i tak dalej, i tak dalej. E, więc w takich drogeryjnych kremach, e, czasami lepiej właśnie sobie kupić taki krem, wiecie, mm, trochę starszy, że jak na przykład tak jak ja macie plus trzydzieści, no to plus trzydzieści już o, taki nie kupujcie tak naprawdę na plus trzydzieści, tylko wręcz przeciwnie, możecie sobie kupić plus czterdzieści, a nawet plus pięćdziesiąt, bo każda skóra ma inne zapotrzebowania i to, co się nam wydaje, że wiecie, że te plus trzydzieści, plus czterdzieści to jest takie ogólne, to mniej więcej pokazane, powiedziane, nie? E, że tam do tej e, cery. E, ale tak naprawdę taki krem drogeryjny, tym bardziej jak on kosztuje dwadzieścia pięć złotych, nie bójcie się, kupujcie sobie e, wie-, w-, o, z większym wiekiem, bo są bardziej wartościowe, e, no i, no i, no i się opłaca i lepiej taki podobno kupować. Pachnie delikatnie, nie ma nachalnego smaku, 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 smaku to nie wiem, jeszcze nie próbowałam.
Ale nie ma nachalnego zapachu takiego, wiecie, jest delikatny, dość gęsty, treściwy i powiem Wam, że tutaj magia w tym słoiczku jest taka, że jak weźmiecie więcej tego kremu, to czujecie na buzi go, tak troszeczkę, wiecie, że tak, no coś macie, że taki jest przyjemny, delikatny, no super konsystencja. A jak weźmiecie troszeczkę na buzię, wiecie, tak mniejszą ilość, no to pięknie Wam się wchłoni, chwila, moment, macie e, wchłonięty krem. Zależy, ile będziecie sobie tutaj, wiecie, brać tego na twarz. Pod makijaż jest idealny, ja mam go na sobie teraz pod makijaż. Mhm. <laughs> I, i tym nosem katar dostałam. E, więc no naprawdę jest super i dlatego właśnie, żeby sprawdzić, czy mi krzywdy nie zrobi, czy mi nie będzie zapychał i tak dalej, e, kupiłam tą piankę sprawdzoną, którą wcześniej myłam cały czas twarz, bo gdybym też i zmieniła żel do mycia twarzy i by się coś tam zadziało, oczywiście odpłukać, tfu, tfu, chciałabym, żeby ten krem działał, żeby mi nic nie tam, wiecie, nie zapychał ani nic z tych rzeczy, żeby mnie tam nie, nie wysypało po nim. E, dlatego jeżeli, e, jeżeli bym zmieniła żel inny, jakąś piankę, to wtedy bym nie wiedziała, co mi tutaj zadziałało nie tak, wiecie, nie wiedziałabym, czy to to wina żelu, czy to jest wina kremu, a tak jak jeden produkt się wprowadzi nowy przez jakiś czas, to wtedy wiadomo, że aha, nowy krem kupiłam, no to wina pewnie tego kremu, albo aha, zmieniłam żel ostatnio, no to ten żel mi coś tam zadziałał. E, więc jeżeli zmieniacie pielęgnację, to nie zmieniajcie od razu wszystkiego, e, bo wtedy nie wiadomo, co poszło nie tak, wiecie, co, co nie tak działa nam. Także i ja tutaj się, wiecie, zahamowałam, bo już miałam w koszyku z tej firmy Vianek żel do twarzy yy, i powiedziałam, aha, nie, stop, przecież nie można tego robić tak, w taki sposób. Jak krem, no to krem, a jak będzie wszystko ok, <laughs> mój nosie ty. Miłości moje! Ja go kocham. Trochę czułości, sorry, no ale ja tak zawsze mam z nim, że muszę mu czułość pokazać. On mnie kocha i ja go kocham i to jest miłość wzajemna i, i nieskończona. No także pamiętajcie o tym. I jeszcze kupiłam sobie lakier do włosów, e, ten najmocniejszy, i powiem Wam, że zawsze używałam tafty, nie tafty, Welle, ale postanowiłam sobie kupić ten z Rossmanna i Sanowski, po co przepłacać tam tyle, ile ja chcę czasami tych włosów przykleić, żeby mi nie wiało na boki, to na razie ten jest nie najgorszy, jest ok. No więc to tyle z moich polecajek, kochani. Ja już tutaj rozmawiam czternaście minut, nie wiem ile było w kuchni, więc chyba na tym skończymy. To będzie taki film oddzielny. Nie będę do tego dogrywać vloga jakiegoś albo z paru dni.
E, I chyba na tym po prostu stanie. To taki, wiecie, spontaniczny, nieplanowany filmik. To znaczy miałam planowany, ale to myślałam, że to taki, wiecie, vlog będzie bardziej. A wyszedł taki film ym, polecajkowy, taka, takie polecajki z Rossmana. No z tej szczotki jestem bardzo zadowolona, słuchajcie, bardzo zadowolona. Bardzo. One są takie elastyczne, mię-, miękkie, nie są twarde. No, no mówię, no teraz siedzę i mogę się miziać i miziać, słuchajcie, tą szczotką. Cały, cały dzień mogę się nią czesać. W ogóle zauważcie, że te włosy jak mi urosły. Ekstra, co? Ostatnio miałam takie krótkie. Już mówiłam, nawet jeszcze w Niemczech jak mieszkałam. Mieszkaliśmy w Niemczech. To Wam mówię, że już nie, nie podcinam, zapuszczam, że już się doczekać nie mogę, kiedy mi te włosy e, ben urosną. A teraz już mam fajną długość, fajna długość mi się robi. E, no i te krótkie, co tutaj miałam, matko kochana, widzicie jak ja wyglądam dzisiaj? Tragedia. Te najkrótsze, co miałam przy uchu, to one są dotąd i e, nie wiem, czy w zimę, czy, czy na wiosnę, jeszcze się zastanowię. Pójdę do fryzjera, bo tak, sama sobie podcinam włosy oczywiście cały czas, sama sobie włosy podcinam, grzywkę sobie podcinam, no ale wiecie, czasami jak chcecie jakoś fajny kształt i tak dalej, no to tym bardziej, że ja chcę sobie zrobić, słuchajcie, ja nie umiem robić, dlatego muszę iść do fryzjera. Ym, chcę sobie zrobić takiego, nie boba, long boba, ale tutaj z długości oczywiście, żeby nie, nie tracić, żeby taka była, ale po prostu wiecie, że delikatnie tutaj dłużej i tam z tyłu tak równiutko i y, że nie tak, że grubo mi się tu puszczał, tylko troszeczkę tak y, odchudzić, tak fajnie tak zrobić. Nie wiem, czy, czy, czy wiecie, o co mi chodzi, więc y, no sama sobie takiego czegoś nie zrobię, bo nie umiem. E, no i tutaj po prostu trzeba y, pójść do fryzjera. A tak w ogóle to fajnie, jakbym poszła do fryzjera, bo można się odchamić, pójść gdzieś do ludzi, posiedzieć. <laughs> Posiedzieć. Wiecie, o co chodzi, nie? Że to jest wtedy czas taki dla nas, posie- usiądziesz, pani zrobi to, co ma zrobić i człowiek wychodzi jak po prostu byłby na wczasach. No. No i kończę już. Się rozgadałam strasznie, miałam telefon, muszę jeszcze oddzwonić i ten, i nie wiem, która jest godzina już. Po dziewiątej późno się robi. Dziewczyny w przedszkolu, dlatego jest cisza, spokój. Miałam jutro y, trawę kosić, słuchajcie, bo jutro ma nie padać. Ale nie, nie wyrobię się chyba jutro. Jadę do Olsztyna, muszę pozałatwiać właśnie te sklepy, poogarniać, muszę dziewczynom pokupywać te rzeczy i, i coś do jedzenia kupić. Dlatego, dobra kochani, kończę, bo już drugi telefon mam. Trzymajcie się ciepło, dzięki za oglądanie i co? No i następnym razem się widzimy, no to cześć.